Hej, to co? Dziś ruszamy z kolejnym tematem, a będzie nim, jak zapewne widzicie po tytule filmiku, papier, a właściwie papiery dostępne w naszych fotoksiążkach PRO. Ale zanim o tym, kilka słów odnośnie naszej fotoksiążki PRO. Jest drukowana na drukarkach cyfrowych HP Indigo. To, co zasługuje tutaj na uwagę, to technologia ElectroInk oraz zestaw aż 7 farb. Do podstawowego cmyka, który mamy tutaj, zostały dodane nieco rozbielone elektroinki, czyli Light Black, Light Cyan oraz Light Magenta. Dzięki temu macie więcej kolorów, aby namalować Wasze dzieło. A teraz powiemy sobie o papierach dostępnych w naszych fotoksiążkach PRO. Na ten moment w naszej ofercie spotkacie 3 papiery. I są nimi Felix Schoeller, Mohawk Eggshell, przy czym ten papier dostępny jest w dwóch gramaturach oraz Arctic Matte. Papiery mają różne właściwości, różnią się również poziomami bieli, dzięki czemu możecie osiągnąć różne efekty. A więc po kolei. Pierwszy z nich, czyli Felix Schoeller. Gramatura 190. Jest to klasyczny laster, który przypomina papier jedwabny, czyli papier, który macie dostępny w naszych fotoalbumach. Ma drobną, ziarnistą fakturę, przez co nie odbija w dużym stopniu światła. Jego zaletami są odporność na odciski palców, odporność również na drobne zarysowania czy urazy. A powiedziałam o tym, że jest idealny prawie do każdego rodzaju fotografii? Mohawk Eggshell jest to głęboki mat, który całkowicie pochłania światło. Ma on wyraźną strukturę włókien papieru. Jego wykończenie przypomina skorupkę jajka, co jest współmierne z jego nazwą. Jest to rozwiązanie dla osób ceniących sobie czy lubiących tradycyjne książki. Tworząc projekt dla tego papieru, musicie pamiętać o jednej ważnej rzeczy, że nie ma on wysokiego poziomu bieli, w związku z czym nie będzie on tak bardzo kontrastowy. Jeśli chodzi o kolor samego papieru, to przypomina on bardziej kolor kości słoniowej. Kolejną ważną kwestią, jeśli chodzi o papier Mohawk Eggshell, jest gramatura, która wynosi 216 lub 118. W przypadku grubszego papieru zastosowaliśmy bigowanie stron. Bigowanie jest to specjalne łamanie stron, które ma Wam ułatwić właśnie przeglądanie projektu, przeglądanie całej fotoksiążki. Cieńszy papier nie jest bigowany, ponieważ strony są cieńsze i możecie je z łatwością przeglądać. Ten papier charakteryzuje się dużym stopniem przezroczystości, więc jeśli przeszkadza Wam, że zdjęcie z jednej strony będzie przebijało na drugą stronę, wówczas układajcie je, jeśli chodzi o kartkę, w tych samych układach. Wtedy takiego efektu nie będzie.
A teraz ostatni już z naszych papierów, jeśli chodzi o fotoksiążkę Pro, Arctic Matte. Wprowadziliśmy go do oferty specjalnie dla tych z Was, którzy oczekiwali śnieżno-białego papieru, matowego papieru, który będzie niezwykle kontrastowy. A więc oto i on. Gramatura 170. Felix Schoeller to laster, który przypomina jedwab. Jest odporny na odciski palców. Mohawk Eggshell to naturalna struktura włókien papieru. Ma niski poziom bieli i jego kolor to kolor kości słoniowej. Arctic Matte to śnieżno-biały mat, dzięki któremu Wasze zdjęcia będą niezwykle kontrastowe. Jeśli chcielibyście się przekonać na własnej skórze, jak wyglądają dane papiery, jakie są w dotyku oraz jakiego efektu możecie się spodziewać, zamówcie nasz wzornik papierów i technologii druku. Zawiera on nie tylko wspomniane papiery, ale również wszystkie inne, które są dostępne w naszej ofercie. Na dziś to tyle. Do następnego!